Za nami cały tydzień Speedway of Nation. Wszystko odbywało się na Motoarenie w Toruniu. Jednak trzeba to powiedzieć, że nie było to jakieś święto żużla. Widowisko jak na Motoarenę w tym sezonie było po prostu słabe. Frekwencja nawet w głównym finale nie dopisywała. W tym filmie omówimy sobie cały ten tydzień Speedway of Nations w Toruniu. Półfinał pierwszy, jeszcze wrześniowy, a w nim Szwecja i Wielka Brytania rozdawały karty. Ostatecznie to Szwecja z czterdziestoma punktami zajęła pierwsze miejsce, a Wielka Brytania z trzydziestoma siedmioma punktami drugie miejsce. Trzecie miejsce zajęła Łotwa, która zdobyła trzydzieści punktów i w biegu barażowym pokonała Niemcy siedem do dwóch. Niemcy nie byli do końca pewni, czy pojadą w tym biegu barażowym. W biegu piątym pokonali Norwegię pięć do czterech i to ten wyścig ostatecznie dał im w miejsce w biegu barażowym, ponieważ końcowo te dwie reprezentacje miały po dwadzieścia sześć punktów. Szóste miejsce zajęła Słowenia, a siódme przypadło Włochom. Półfinał drugi już w październiku pokazał nam prawie kompletnych Australijczyków. Stracili tylko jeden punkt w biegu szóstym w pojedynku z reprezentacją Ukrainy. Drugie miejsce spokojnie zajęła reprezentacja Danii z trzydziestoma siedmioma punktami. O trzecie miejsce mieliśmy najlepszą walkę tego dnia. Z punktów wynikało, że to Ukraina wejdzie do finału, ale wtedy przyszedł bieg barażowy, w którym to reprezentacja Czech pokonała Ukrainę sześć do trzech i to oni dostali się do sobotniego finału. Za nimi na piątym miejscu Francja dwadzieścia dwa punkty, na szóstym Finlandia osiemnaście punktów, a na siódmym miejscu debiutanci, którzy skradli serca wszystkich fanów, Argentyńczycy. O nich powiem więcej w osobnym shortsie oraz na TikToku i moim Instagramie, na które serdecznie zapraszam. W piątek mieliśmy rywalizację młodzieżową, a w niej sensacja. Wygrywa reprezentacja Niemiec z trzydziestoma dziewięcioma punktami. Na drugim miejscu reprezentacja Danii, która miała tylko punkt mniej niż Niemcy, a na trzecim miejscu kolejny punkt mniej miała reprezentacja Australii. Mieliśmy, mieliśmy więc ścisk na podium. Polska skończyła tuż za podium z trzydziestoma pięcioma punktami. W biegu szóstym straciliśmy jednak Damiana Ratajczaka, który po upadku z Rasmusem Karlssonem skończył z ręką w gipsie. Dodatkowo wykluczenie Antka Kawczyńskiego w biegu siedemnastym także spowodowało, że straciliśmy cenne punkty. Na piątym miejscu Czechy z fenomenalnym Adamem Bednarzem, który zdobył wtedy dwadzieścia siedem na dwadzieścia osiem możliwych punktów. Na szóstym miejscu reprezentacja Szwecji, na siódmym Wielka Brytania, a na ósmym Łotwa.
W wyścigu dwunastym mieliśmy jednak największą kontrowersję tego dnia. Gdy to na zegarze było zero zero, to nikt nie był gotowy do startu, mimo tego sędzia nikogo nie wykluczył, a bieg pojechał normalnie mimo tego spóźnienia. No i nadszedł sobotni wielki finał Speedway of Nations. Już od pierwszej serii Polacy rozpylili na motoarenie, na motoarenie dobrze znany w Toruniu Wiarozol, wygrywając z Australią siedem do dwóch. Jednak to sprawiło, że kangury włączyły tryb zagłady i wszystkie, wszystkie pozostałe biegi w fazie zasadniczej wygrywali siedem do dwóch, odjeżdżając od startu do mety. W tym czasie Polacy gubili punkty ze Szwecją i Wielką Brytanią, a nawet przegrali z Danią w biegu dwudziestym. Spowodowało to, że Polska podejmowała Danię w biegu barażowym, a Australia czekała w finale. A w tym barażu kolejna kontrowersja. Dudek po kontakcie z Madsenem upada i to Duńczyk jest wykluczony. Ja muszę przyznać, że jest to naprawdę trudna decyzja z dużą wagą, jednak w mojej opinii Madsen nie, zali- nie zawinił tutaj bardziej niż Dudek. No ale taka była decyzja sędziego. Oznaczała to, że nieważne jakby pojechał Michael Jepsen Jensen, Polska znalazła się w finale Speedway of Nations. Ale w tym finale to Australia była lepsza i pokonuje nas siedem do dwóch i to kangury zostają mistrzami świata. Gratulujemy, bo w pełni zasłużyli na to, wygrywając sześć z siedmiu wyścigów podwójnie. Mówi to samo za siebie, a, po, a Polacy dalej czekają na pierwsze złoto Speedway of Nations. Tak to wyglądało ze sportowego aspektu, ale teraz chcę powiedzieć trochę o aspektach organizacyjnych. Przede wszystkim termin tutaj nie był zbyt korzystny dla kibiców. Chłodny już październik nie przekonywał kibiców do przyjścia na stadion. Ceny biletów także odegrały tutaj dużą rolę, bo jednak pięćdziesiąt złotych za półfinał i oglądanie rywalizacji francusko-argentyńskiej czy niemiecko-słoweńskiej, no po prostu nie było to zbyt opłacalne, a dwieście trzydzieści dziewięć złotych za bilet, gdy to kibice z Torunia już wydali dużo pewnie pieniędzy na cały dwumecz finałowy, no to to po prostu miało prawo nie wypalić i mogło sprawić, że trybuny były po prostu puste. A to dziwnie się oglądało, gdy były to jednak zawody rangi mistrza świata. Widowisko też na to, jak Motoarena w tym sezonie się prezentowała i że dawała nam najlepsze mecze ligowe w całym sezonie, to też było po prostu słabe. Tak naprawdę na ten moment mogę wymienić tylko jeden ciekawszy bieg. Był to ten pierwszy pojedynek duńsko-polski, gdzie to faktycznie chłopacy powalczyli na torze, a tak, no to po prostu Nijakie te zawody i można nawet odważnie pokusić się o stwierdzenie, że po prostu zawody są odjechane. Tak to wszystko wyglądało w tym roku na Speedway of Nations. Dajcie znać, jak Wam podobała się tegoroczna impreza. A ja się z Wami żegnam i do następnego. Jeśli film Wam się spodobał, zapraszam do dania łapki w górę oraz subskrypcji kanału po więcej żużlowego kontentu.